Cześć, w pierwszej części wskazówek omawiałem, jak szybko zamienić wprowadzone ekspresje, link znajdziesz w opisie. Teraz w drugiej części pokażę Ci, jak łatwo zamienić artykulację. Gdy dodajesz artykulację w oknie dialogowym Wybór artykulacji, to po prawej stronie z każdej z tych artykulacji znajdziesz w górnym rogu literę albo cyfrę. To jest skrót metanarzędzia. Jak widzisz, do akcentu przyporządkowana jest litera A. Zapamiętaj najczęściej używane skróty artykulacji i korzystaj z nich podczas pracy w Finale. Chciałem również zmienić w partyturze oznaczenie jedno na tremolo. Skrót, tak jak widzisz, to litera T. Przejdźmy teraz do partytury. Wybierz narzędzie Artykulacja. Na zapisanych artykulacjach pojawiły się uchwyty. Kliknij uchwyt artykulacji, którą chcesz zmienić. Jeśli wciśniesz lewy przycisk myszy i przeciągniesz, pojawi się tak zwany prostokąt zaznaczania, taka przerywana linia i w ten sposób możesz zaznaczyć więcej artykulacji. Możesz również użyć skrótu Ctrl A lub na Macu Command A, aby zaznaczyć wszystkie artykulacje w utworze. Zaznaczone uchwyty artykulacji będą podświetlone na fioletowo. Teraz, gdy zaznaczyliśmy jeden z uchwytów, wciśnij szybko dwukrotnie klawisz A. W ten sposób zmienimy to oznaczenie na akcent. Super, teraz zmienimy mordent na tremolo. Zaznacz kolejny uchwyt artykulacji i wciśnij dwukrotnie klawisz T. Spodobało Ci się? Chcesz jeszcze poćwiczyć? Spróbuj zapamiętać najczęściej używane symbole i użyj ich podczas swojej pracy w Finale. Mam nadzieję, że pomogłem odkryć Ci nowe funkcje w Finale. Jeśli jesteś zainteresowany, zasubskrybuj mój kanał i dodaj komentarz.